Kinga Dobrzyńska do mnie zadzwoniła i mówi: słuchaj, mam dla ciebie super partnera, Rudy. A ja mówię, ale Rudy jest? Był Rudy. <laughs> Nie wiem, kto coś takiego puścił, ale to ewidentnie konkurencja. Albo jacyś nieżyczliwi mi ludzie i to do tego wszystkiego ludzie, którzy mnie nie znają. Ja myślę, że jestem babcią zapracowaną i trochę tu jest problem, bo mam mało czasu dla wnuczek i bardzo tego żałuję, bo są świetne, naprawdę bardzo fajne mam dziewczyny.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i witam Was na kanale Świat Gwiazd, a ze mną pani Katarzyna Dowbor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy dziś na konferencji prasowej Pytania na śniadanie. Najważniejsze pytanie tego dnia to jak się pani czuje po powrocie do TVP po tylu latach przerwy.
Nie sądziłam, że wrócę, ale wróciłam i nigdy nie mów nigdy.
Życie potrafi zaskoczyć.
<laughs> Tak, ale bardzo, bardzo dobrze. Jestem zaskoczona też tym, jak to wszystko się rozwinęło, bo za moich czasów, kiedy ja jeszcze lata temu prowadziłam Pytanie na śniadanie, to takich pięknych ogrodów, takich miejsc nie było. A to rzeczywiście jest wielka sprawa, że można wyjść w plener w lecie i sobie tutaj rozmawiać na ważne tematy. Nie było też takiego studia wielkiego, jak jest w tej chwili, także powroty są fajne, bo można zobaczyć jakby zupełnie inną odsłonę tego, co się znało.
I wcale nie jest to ta sama rzeka.
Nie, to nie jest ta sama rzeka, to jest, po pierwsze jest inna ekipa, chociaż też jest jedna koleżanka, z którą pracowałam. Jest paru kolegów dźwiękowców, którzy też pracowali ze mną w TVP przed laty. Są operatorzy, wielu operatorów, z którymi pracowałam, więc przyjemnie się wraca w to miejsce, ale bardzo dużo rzeczy się zmieniło i jest bardzo dużo fajnych młodych ludzi, takich zaangażowanych, przejętych tym, co robią, a to jest ważne, bo oni, ja zawsze się śmieję, że oni dają nam taki power, takiego kopa do pracy i na przykład to, że ja mam partnera w programie Filipa Antonowicza, który jest ode mnie sporo młodszy, bo jest w wieku mojego syna, to jest tylko dobre, dlatego że on mi daje tą swoją taką ogromną energię, którą ma, daje mi taki fajny, znaczy zna wiele rzeczy, na które ja się już nie załapuję, <laughs> więc on jakby robi te wszystkie takie bardziej młodzieżowe tematy, douczam się, a poza tym daje mi tę swoją energię, tą radość taką, bo on ma ogromną radość życia i ma taki ogromny szacunek do naszych gości, co mi się bardzo w nim podoba. Z każdym się wita, z każdym się żegna i naprawdę słucha. Ja bardzo nie lubię, kiedy ktoś prowadzi Rozmowę w studiu na żywo i nie jest zainteresowany gościem. Bez względu na to, co ten człowiek mówi, ty musisz go słuchać, ty musisz być nim zainteresowany, bo jest twoim gościem. Zaprosiłaś go do swojego domu. A Filip zawsze słucha, on jest zawsze taki zainteresowany. Mówi do mnie, jak kończymy rozmowę, zobacz, ile się nauczyliśmy dzisiaj. <laughs> Także to jest fajne, że ta praca nie tylko daje nam radość, satysfakcję, ale też wielu rzeczy się uczymy. Naprawdę się uczymy.
To prawda, ja czasami jak słucham sobie pytania na śniadanie, to sama się zastanawiam, Jezus, naprawdę tego nie wiedziałam. Pytanie, czy pani miała wpływ na wybór swojego programowego partnera, Filipa Antonowicza, którego już tutaj wspomnieliśmy?
Nie miałam żadnego wpływu, dlatego że Kinga Dobrzyńska do mnie zadzwoniła i mówi, słuchaj, mam dla ciebie super partnera, Rudy. A ja mówię, ale Rudy jest? Był Rudy, <laughs> ale ma taką ksywę i w ogóle jest rudzielcem. Ja mówię, no to super. Ja słyszałam ze dwa razy w radiu w jakiejś audycji Filipa i bardzo mi się podobało jego poczucie humoru. I okazuje się, że rzeczywiście takie ma. Bardzo mnie to śmieszy, nawet tam parę razy zarzucano mi, że się chichram z jego żartów, ale trudno się nie śmiać, jak on ma bardzo takie fajne puenty i rzeczywiście trafia w sedno. Więc od razu, jak tylko, oczywiście mieliśmy casting, mieliśmy próbę kamerową i jak tylko zaczęliśmy ze sobą rozmawiać i robić taką próbną rozmowę, to się okazało, że nadajemy na tych samych falach. Że ja mimo swojego wieku i tej sporej różnicy wieku między nami doskonale łapię jego żarty, a on z kolei bardzo taki ma fajny stosunek do mnie. Z jednej strony szacunek, ale z drugiej strony też taką umiejętność zbliżenia się, to znaczy nie ma tego dystansu między nami, mimo, tak jak mówię, tej różnicy wieku.
Tak? Nie stresowało go to, że pani ma taki warsztat, doświadczenie?
Nie, nie. Myślę, że nie. Ja myślę, że on z jednej strony ma bardzo dużo pokory i takiego szacunku, ale z drugiej strony też się nie boi. I to jest fajne, bo źle by mi się pracowało z kimś, kto by podchodził do tego, co ja tam w swoim życiu zawodowym zrobiłam z takim przesadnym tak, patosem, bo to nie o patos chodzi, to jest kwestia tego.
Patosem.
Kiedyś jeden z dziennikarzy powiedział, że jesteś tak dobry jak twój ostatni program, więc trzeba się cały czas starać i robić, czego by się nie osiągnęło w życiu zawodowym, to jak masz wpadę, to ta wpada niestety potem <laughs> decyduje o tym, co o tobie mówią. Ja się zawsze śmiałam, mój ojciec był naukowcem i zawsze się śmiałam, że on miał dobrze, bo jak już zostajesz profesorem, to jesteś tym profesorem do końca życia, a dziennikarzem możesz być bardzo dobrym i masz wpadki i już nie jesteś, prawda?
Nowe pokolenie nie pamięta, to prawda.
Nie pamięta, a pamięta twoje wpadki, prawda? Więc muszę się starać, bardzo się staram. <laughs>
Natomiast to, co ja czytam sobie wśród opinii internautów, no to mówią, że pani jest jak ryba w wodzie, A Filip został wrzucony do akwarium.
<laughs> Nie, to trochę za mocne. Jemu nie jest łatwo, dlatego że on naprawdę gdzieś tam no, znalazł się w trudnej sytuacji, ale on sobie naprawdę świetnie radzi. To nie jest tak. Są sytuacje, kiedy ja na przykład no, moje pokolenie nie zna czegoś, a on doskonale to zna i on mnie wtedy ratuje, bo naprawdę parę razy mnie z opresji wyratował. On ma bardzo dobrą pamięć. Mnie się zdarza jakieś tam, nie zapamiętuję nazwiska, a on doskonale pamięta i on wtedy wie, my się rozumiemy. To jest bardzo fajne, bo my się uzupełniamy i rozumiemy. Jeżeli ja na przykład zaczynam o czymś mówić i on już patrzy na mnie i widzi, że ja nazwiska nie pamiętam, to momentalnie mi je podrzuca. Więc to jest ważne.
Taki dobry kompan,
Bardzo dobry kompan, bardzo mi się z nim dobrze pracuje i naprawdę jest znakomitym kompanem i po tych paru miesiącach już się wyczuwamy bez słów, czyli to spojrzymy na siebie i już wiadomo. Niech pani zauważy, że my sobie nie przerywamy. My nie mamy czegoś takiego, co często pary mają, bo Filip doskonale wie, czy ja zadam pytanie, czy nie zadam. Ja też widzę, kiedy on się szykuje do zadania pytania, więc nie wchodzę mu w słowo, prawda?
że się wyczuwacie.
Wyczuwamy się, tak. I to udało nam się wypracować i myślę, że on sobie w tym akwarium świetnie radzi, naprawdę. <laughs>
Widziałam też takie doniesienia, chociaż wiem, że pani to zdementowała, że lepiej się pani czuje w tych programach remontowych, a tutaj przeszkadzają wczesne pobudki.
Ale ja nie wiem, kto coś takiego puścił, ale to ewidentnie konkurencja albo jacyś nieżyczliwi mi ludzie i to do tego wszystkiego ludzie, którzy mnie nie znają.
Skąd w ogóle taka plota?
Bo każdy, kto mnie zna, kto ma ze mną do czynienia, wie doskonale, że ja wstaję bardzo wcześnie rano, ponieważ po pierwsze jestem skowronkiem, czyli absolutnie chodzę wcześnie wstać, to się przyznaję, 22, 23 to już najpóźniej. Nie lubię balować, nie lubię chodzić na imprezy, bo za długo to trwa.
Ja się uśmiecham, bo ja mam dokładnie tak samo.
Nie, wolę naprawdę, dla mnie każdy dzień, który się zaczyna, jest nadzieją, jest szansą na to, że coś się fajnego zdarzy. Słońce wstało, jest pięknie, ptaszki śpiewają. Uwielbiam te poranne wstawania. A poza tym miałam bardzo dużo zwierząt. Ja mam pod domem stajnię, mam w niej 3 konie, mam 4 psy w porywach do 5, bo jak mi syn z synową podrzucą, to jeszcze mam 5. Mam 2 koty. Te wszystkie zwierzęta nie dają mi pospać, więc one mnie o tej 5 budzą, bo chcą wyjść do ogrodu, bo chcą śniadanko, bo chcą jeść, konie trzeba wypuścić, więc dla mnie poranne wstawanie jest po prostu codziennością. Więc ktoś, kto wymyślił ten żarcik pod tytułem, że ja mam problem ze wstawaniem, kompletnie mnie nie zna. Kompletnie mnie nie zna.
Zapytam też, czy pani jednak czasami tęskni za tym urządzaniem wnętrz domów?
Tęsknię, ale robię cykl takich programów Canal Plus Domo, Dowborowa od nowa, taki swój autorski program, w którym remontowałam swój dom. Teraz remontuję domy, a właściwie zmieniam, jakby staram się wprowadzić jakieś swoje poprawki do domów naszych bohaterów, więc kolejna seria tych programów będzie na antenie Canal Plus Domo. Więc tu się wyżywam w tym urządzaniu wnętrz. To mi sprawia ogromną, ogromną przyjemność. Oczywiście, że tęsknię, natomiast myślę, że bardziej chyba tęsknię za tym, żeby pomagać ludziom, dlatego że dla mnie ten program, oprócz tego, że miał tę moją wielką przyjemność, czyli urządzanie wnętrz i ja uwielbiałam z naszymi architektami sobie właśnie przegadywać te różne sprawy. Zresztą mam do dzisiaj z większością ekipy kontakt, rozmawiamy o tym. Fantastyczna ekipa remontowa tam była. I interesują mnie nowe techniki w budowlance, więc zawsze się podpytywałam. To oprócz tego, że jakby były te sprawy remontowe, dla mnie chyba najważniejsze w tym programie były te sprawy ludzkie. I jedno, czego mi brakuje, to może takiego właśnie bardzo misyjnego programu, w którym można pomóc ludziom, dlatego że wdzięczność tych ludzi, ta pomoc, te dzieciaki cudowne, które pamiętam większość, które po prostu rzucały mi się na szyję i które tak bardzo potrzebowały tej bliskości, tego takiego ciepełka, które cała ekipa starała się im dać, bo naprawdę muszę przyznać, że ekipa była tak bardzo przejęta tym programem, że tego mi może brakuje, właśnie tego pomagania ludziom. To jest chyba to.
A gdybyśmy spojrzały z perspektywy czasu na decyzję pana Edwarda Miszczaka, to jakie by się wysunęły wnioski? Bo ten pierwszy moment, mam wrażenie, że jest paraliżujący. Wszyscy byliśmy zaskoczeni. A dziś tak naprawdę mam wrażenie, czy tutaj sprawdziłoby się powiedzenie, że nic nie dzieje się bez przyczyny?
I nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. <laughs> Myślę, że tak, że ja myślę, że na pewno warto pamiętać o tym, że nigdy nie płakać nad rozlanym mlekiem. Zawsze zastanowić się, co ja teraz mogę zrobić, jak ja mogę to mleko z tej podłogi pozbierać i zawsze sobie damy radę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja uważam, że z kolei ta zmiana dała mi jedną rzecz, dała mi taką Taką chęć do walki, do pokazania, że dam radę, że mogę zrobić coś fajnego, że życie jest piękne, że można zaczynać w każdym wieku od nowa. I też może to być fajna sprawa, fajne, fajne dalsze życie. Nie patrzymy do tyłu i patrzymy do przodu. Patrzymy, co jeszcze nas fajnego w tym życiu ma spotkać. Cieszmy się z tego, że mamy taką możliwość.
Dokładnie, ja słyszałam takie fajne zdanie, które naprawdę, wydaje mi się, idealnie pasuje do tej sytuacji. Nie ma złych decyzji, to tylko nasze zachowanie sprawi, czy one były złe, czy będą dobre.
No i mam nadzieję, że udało mi się na to dobre przekuć. <laughs>
Ustawiam kropeczkę, ale jeszcze jeden temat. Ostatnio, kiedy rozmawiałam z panią Joanną Koroniewską-Dowbor, powiedziała o pani, to jest po prostu moja mama. Wczoraj był wyjątkowy dzień, więc zastanawiam się, czy faktycznie tak też panie świętowały to, bo Maciej to jedno, czy to syn, a czy Joanna też jest, powiedzmy, córką?
Tak, absolutnie jest córką. Ja zawsze mówię, że mam dwie córki i oprócz Marysi jest jeszcze Joasia i Joasia jest naprawdę kochaną córką. Bardzo, bardzo dba o mnie, bardzo się przejmuje, o cokolwiek ją poproszę, zawsze stara się załatwić, zrobić. Jest bardzo dobrym dzieckiem, bardzo.
Wypowiedzi pań są o tyle czasem zaskakujące, że często są te kawały, dowcipy o teściowych, relacja synowa, teściowa, a tutaj faktycznie mam wrażenie, że wszystko się bardzo dobrze układa. Czy jest na to jakiś przepis?
Ja myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy my, teściowe, pamiętały o tym, że rodzina naszego syna to jest osobny byt. Oni mają prawo do własnych decyzji, do własnych pomysłów, do własnego sposobu wychowywania dzieci. My możemy pomóc, ale nie możemy się wtrącać. I ja się starałam zawsze tak zachowywać, że jeżeli oni mówili, że coś mogą, to super. Jak mówili, że nie mogą, to też super. Asia ma prawo wychowywać dzieci tak, jak chce, a poza tym ja myślę, że jest jedna rzecz, że my obie jesteśmy tolerancyjne, to znaczy ja zawsze mówię, że się nie wtrącam, jeżeli dzieci mają jakieś zakazy, to ja się stosuję do tego, co Asia wymyśliła. Natomiast tak, rodzice rządzą i rodzice mają prawo do podejmowania decyzji.
Czyli rodzice tutaj rządzą.
Ja nie mam prawa im narzucać swoich pomysłów. Natomiast jak przyjeżdżają do mnie, to Asia zawsze mówi, u babci wam wszystko wolno. <laughs> Także obie idziemy na kompromis i to jest fajne.
No to zapytam w takim razie, jaką jest pani babcią? Jakby się miała pani określić w trzech słowach?
No ja myślę, że jestem babcią zapracowaną i trochę tu jest problem, bo mam mało czasu dla wnuczek i bardzo tego żałuję, bo są świetne, naprawdę bardzo fajne mam dziewczyny. Natomiast jestem babcią zapracowaną, a ponieważ wnuczki mają też zapracowanych rodziców, więc one to rozumieją, wiedzą, o co chodzi.
Pani Kasiu, bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, to nasza nie ostatnia.
Ja też. <laughs>